Sowa bracia i siostry, jest dzisiaj ze mną synuś, który pomoże mi nagrać ten materiał dla was. Dzisiaj materiał będzie o e, takim oto generatorku. Znaczy generator. Teraz to jest tylko <clears throat> zapas energii w pudełku. Ale jest to tak, może być to generatorem, kiedy podepniecie to pod panel, który już znacie z naszego kanału, gdyż jest to panel sto dziesięciowatowy, który ma właśnie posłużyć do zasilenia tego urządzonka. Urządzonko waży, nie wiem, z dwa i pół kilograma może? No, z dwa za trzy kilo i tyle samo. I z, i no to cały zestaw y, tego urządzenia plus panel solarny to będzie może pięć kilo. Tak więc uważam, że to niedużo jak na zapas energii, który może ci, y, który może ci zaoferować nawet prąd dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści woltów w takiej przetwornicy. Dobra, nieważne. Lecimy dalej. Specyfikacja. Tak więc dzisiaj zajmiemy się właśnie specyfikacją. Pokażę Wam urządzenie, yy, pokażę Wam urządzenie, które, które nam tu dzisiaj towarzyszy. Zaznaczam dla YouTube'a, że dla YouTube'a to nie było, że to nie jest żadna kurwa reklama, ja tego sprzętu nie reklamuję, tylko dzielę się z Wami tym, co mam, yy, tym, co lubię robić, w co uciekam, jak mnie nie ma, tą serię też już u mnie znacie. I yy, wracając, to macie tak. Brand, czyli firma BEAUDENS, <clears throat> model nieważny, bateria sto sześćdziesiąt sześć watogodzin i to, i dwa, to jest dwanaście przecinek osiem wolta, dwanaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt osiem miliamperogodzin, więc jak na urządzenie tej wielkości uważam, że to jest naprawdę świetny wynik. Co tam dalej macie? Wejście jest czternaście przecinek osiem wolta, no to dwa wolty więcej niż, no bo wiadomo, zawsze się ładuje baterię wyższym napięciem niż, niż te urządzenie, niż bateria generuje. Co tu macie? Najważniejsze, sto pięćdziesiąt watów i to jest sto pięćdziesiąt watów czystego sinusu, bo ja, ja tam ja czytałem o tym, pisałem z, ze sprzedawcą, pisał, że to, że czystego sinusu jest sto pięćdziesiąt watów, a, a trzysta watów to jest, to jest ten, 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 ten peak time, że tak powiem, czyli ta, ta moc szczytowa. Do tego dochodzą trzy porty U S B, z czego jeden Quick Charge. Na urządzeniu wygląda to tak. Jak łatwo się domyślić, z niebieskie gniazdko to jest Quick Charge, nawet jest napisane. Na urządzeniu znajdziecie światełko, które pracuje w dwóch trybach, w trybie ciągłego świecenia z soczewką, plus możecie nadawać sygnał S O S. Do tego są wyjścia na dwunastowoltowe, są wyjścia dwunastowoltowe Tak, dwa wyjścia dwunastowoltowe i jedno wejście na właśnie panel solarny. Co mogę wam zazna-, co mogę wam jeszcze powiedzieć? W pudełku znajdziecie akcesoria. Do tych akcesoriów zalicza się ładowarka, której specyfikacja wygląda następująco. czternaście i osiem wolta, tak jak, jak powinno być. Trzy tysiące, nieważne. To odstawimy. I drugi to jest taki konektor. Właśnie o taki konektor. Za mną jest w ogóle synuś, który dzisiaj ma troszeczkę zły dzień i chciałby się z wami przywitać. Powiedz dzień dobry wszystkim podglądaczom.
Dzień dobry wszystkim podglądaczom.
Piątka. No, widzisz, nie będziemy się na siebie, synuś, denerwować. Dawaj dupcie tu bliżej, bo będziesz mi musiał zaraz pomóc. Wstań na chwilkę.
O, okej.
A czemu mnie nie, czemu ty nie siedzisz na tym kocyku? Przecież po to on jest. Siadaj tu koło mnie. I pamiętaj, synuś, zaraz mi pomożesz nagrywać, tylko nie pokazuj tatusia wielkiego, ob-, obsmalczonego smalczu-, smalczykiem brzuszka i brzydkiej japy z krzywym, kurwa, uzębieniem. Z krzywią klawiaturą. <laughs> Dobra, nieważne. <clears throat> Trzeba mieć dystans do siebie. Wracajmy. Urządzenie wygląda tak w ogóle z daleka. Trzymaj, synuś, teraz tą kamerkę, nie zasłaniaj tylko paluszkami i tu. O, troszkę wyżej musisz pilnować, patrz jak nagrywasz, bo jesteś dzisiaj moim dyrektorem. Czyli jesteś dzisiaj reżyserem. No, urządzenie wygląda tak. Gniazdko, y, oczywiście angielskie, ale możecie kupić przejściówkę. Ta przejściówki to kosztuje może z dziesięć złotych, a kurwa na AliExpress to kupicie i jeszcze wam za to dopłacą. Oczywiście żarcik. Y, no, w każdym bądź razie macie tak. Pstrycznik, no tak wygląda, no. Y, wiecie co, odpalmy to urządzenie. O, urządzenie po włączeniu się, po uruchomieniu. Daj tu bliżej na wyświetlacz, synuś. Na urządzeniu macie następujące informacje. Jaki tryb pracy jest teraz przedsięwzięty, czyli dwanaście woltów i tu jest U S B. Przełączając na A C, <clears throat> czyli prąd stały, macie, y, macie już odpalone, odpalone gniazdko. Oddal troszeczkę. No tak, żeby całe było, synuś, widać. Oddal. Jeszcze, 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 jeszcze. O! Czyli teraz po naciśnięciu raz ma korzyst, ma, i, i, gniazdko jest wyłączone, odpalacie to, jest włączone, możecie już pod, przy, podpinać sprzęt plus dwanaście woltów, bo możecie w tym samym czasie korzystać z tych portów. To nie, to nie, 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 nie jest żaden problem, absolutnie. Światełko wygląda tak, plus tryb ten S O S, jak mówiłem, tam kropka, kreska, kropka, nie wiem, nie znam się na tych kurwa, kurczę, kropkach i kreskach. Tak, tak to wygląda, moi drodzy.
Wielkość urządzenia. Jeśli chodzi o wagę, mówiłem trzy kilo, to nie jest żaden świat. Dzisiaj nie skupiamy się na testach. Prze-, przetestuję to urządzenie. Znaczy dzisiaj przetestujemy sobie, czy to w ogóle ładuje. Co prawda bateria jest do pełna, ale... A no i jeszcze oczywiście jakość wykonania. Macie naprawdę skórę. Ona w dotyku jest jak prawdziwa. Naprawdę, to jest dla mnie fenomen, nie? A urządzenie kosztowało mnie około siedemset pięćdziesiąt złotych trzy lata temu. Dzisiaj te urządzenia są tańsze, bo pojawiło się ich więcej, większa gama, świeższe modele i więc y, możecie sobie... Ja, ja zamówiłem to oczywiście na Amazonie. Y, co mogę więcej dodać? Y, urządzenie wygląda na bardzo solidne. Naprawdę. Y, zaznaczę, że pokaż tutaj, synuś, to. To ten, ten znaczek pokaż blisko. Macie. Made in China. A wiecie, co to jest z Chin, nie? Ja wam powiem tak. Nie mam dużo rzeczy z Chin zakupionych. Mam bardzo mało rzeczy z Chin zakupionych. Ale rzeczy, które kupowałem z Chin i były takie lekkie, były takie w dotyku jakieś takie paździerzowate i to się czuło. To był chłam, to był, to był, no to był chłam. Możecie wrócić do mojego filmu o tym małym białym paneliku, który, który wam tam kiedyś nagrałem i z, yy, gdzie pokazywałem napięcia, jakie panują w, w tym. W każdym bądź razie wracając, tam pokazywałem wam wtedy kabelki. Jeden kabel zaczął się obracać po prostu z dookoła i odpadł. To pamiętacie. Powiedziałem tylko, że nie gra to dla mnie żadnej roli, no bo nie gra, taka jest prawda. Ale chodzi o to, że właśnie o, chciałem do tego nawiązać, że do takich, z takich urządzeń, kiedy korzystam, e, jakie są leciutkie, jakieś takie plastikowe i w ogóle to, no to mi się to się, od patrzenia na to to się psuje już. To czego nie, czego nie trzeba dotykać, otwierać, bo to już jest zepsute. <laughs> I to jest tak tanie jakościowo i to jest w ogóle... Nie panikuj. Nie panikuj. Czekajcie, bo nie, nie patrz na kamerę, nie pokazuj mnie. No wchodź tu. No, poszedł sobie. Widzisz, synuś, nie trzeba się bać pajączków. Po, powiedziałem mu, żeby spadał, bo będziemy go gotować. Dobra, nieważne. Tak więc tak. Tak wygląda urządzenie. Nie pamiętam, o czym mówiłem, bo uciekł mi wątek. Nie chciałem, żeby synek spanikował, bo bardzo boi się pająków, a jeden na niego wszedł, a jesteśmy na łące. Ech, dobra, w każdym bądź razie tak wygląda urządzenie. W pudełku znajdziecie ładowarkę, konektory. To są najpopularniejsze typy konektorów, czyli tych y, złączek do paneli solarnych y, i y, ta firma BEAUDENS postawiła właśnie na te konektory, bo w przypadku Dokio sprawa ma się zupełnie inaczej, gdyż... Y, a gdzie ten kabel? Czekaj, synuś, nie pokazuj tutaj nic na razie. Ej, no nie ma kabla. Ach, tu jest. Nie.
Czekajcie, bo gdzieś mi przepadł kabel. Jest. Bo w przeciwieństwie na przykład ja wam pokażę. Tutaj pokaż tatusiowi. Widzicie? Taka końcówka, co jest, co jest najciekawsze, ta końcówka, która nazywa się J Y sześćdziesiąt i tu macie, no nie pamiętam jak to się nazywa, nieważne, do wpięcia tu o, do input, czyli do wejścia, to ta końcówka jest od panelu Dokio. Ona była w zestawie z panelem Dokio do, łado-, do ładowania właśnie te, tego typu urządzeń. A ta była już z myślą o tych najpopularniejszych typach złączek. Była z myślą, no bo to jest świetne przemyślane, naprawdę. Ja tego, no kurczę, jestem bardzo zadowolony z tego sprzętu. To nie ja nie reklamuję tego sprzętu, bo nikt mi za to nie zapłacił. Ja tylko się z wami dzielę tym, w co uciekam, jak mnie nie ma, w co, co lubię, czym się interesuję, swoim hobby. I niech tak zostanie, żeby mi YouTube, kurczę, zasięgów nie przycinał ani nic z tych rzeczy, bo ja, ja nie reklamuję, nie wziąłem za to żadnych pieniędzy, ani nic z tych rzeczy. Sam po prostu stwierdziłem, że to zrobię i to zrobiłem, nagrałem dla was film, bo jak powiedziałem, bo wam obiecałem zresztą, ja dotrzymuję obietnic. Niech choćbyście mieli dziesięć lat czekać, ja dotrzymam tą obietnicę. W każdym bądź razie nieważne. Co jest, co jest najciekawsze? Ja myślałem, że żeby zasilić z panela taki, taki generator tego, tego power supply'a, tą przenośną, przenośny magazyn prądu, to ja uważałem, że żeby to zrobić, będę musiał podpiąć pod panel solarny, pod panel solarny yy, sterownik P W M. Nic bardziej mylnego. Spójrzcie, trzymam kabel w ręku, pokaż cały ten kabel. I idź po kablu, synuś, pokazać naszym podglądaczom, że nie ma tam podłączonego P W M, jest tylko goły kabel. Zobaczcie, trzymam kabel w garści i tam przy panelu jest, nie ma podłączonego P W M. Ja wiecie co, żeby wam to jeszcze zobrazować, to ten P W M mam tu. I to mnie w ogóle bardzo zdziwiło, co chyba z automatu oznacza, że ten power supply musi mieć w sobie jakąś przetwornicę, która zmienia te napięcia na różne, na różne, na różnych, yy, na różnych etapach pracy. W ogóle, pokaż synuś kamerę na chwilę. Musicie wiedzieć, słońce troszkę świeci, ale jest y, ogólnie pochmurnie. Nie, nie jest niebo niebieskie. Ja nie wiem, czy ta kamera to odda, czy nie odda. Niebo jest zachmurzone. Nie ma niebieskiego, są w ogóle chmury. Y, niebo nie jest niebieskie, jest zachmurzone. W ogóle widać, że gdzieś tam słońca trochę świeci, ale to jest, to jest, to jest tylko mgiełka tego słońca. Ona tylko delikatnie przenika przez, yy, przez te, przez te chmury, przez tą mgiełkę na niebie. W każdym bądź razie widzicie? Trzymaj, synuś, pamiętaj. Zasady nasze. Widzicie, pokażę wam jeszcze raz. Bez sterownika P W M podpinacie panel pod, yy, pod, pod końcówkę X T sześćdziesiąt w przypadku tego Dokio. Widzicie? Razem się wszystko złączyło. I tutaj, pokaż synuś, Daj bliżej, bliżej, śmiało, tak żeby było widać cały wyświetlacz. Bliżej, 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 dobra. I widzicie? Mryga, co znaczy, że ładuje. I tutaj pokazał się panel. Ja odłączę teraz, patrzcie. Widzicie? Zgasło. Pokaż ten wyświetlacz na środku, żeby był, synu.
Na środku.
Ten wyświetlacz ma być na środku tego.
A.
Podnieś to trochę wyżej. O tak. Widzicie? Bo to, że ja tu przełączę, to jest tylko odłączania, wyłączania gniazdka. To nic więcej nie znaczy. Ale zaświecił się panel solarny. dwanaście woltów, ładowanie baterii. Pokaż, synuś, tutaj. Zobaczcie. A wie, wiecie co? Ja, bo ja wam pokazałem pudełko tego sterownika, ale ja nie, ja nie chcę być gołosłowny. I co mnie to w ogóle zdziwiło? Bo i to jest, to bardzo mi się podoba, bo to w ogóle ułatwia całą pracę połączenia. Wy otwieracie panel, wiecie, bierzecie dwa kable i wyciągacie urządzenie i wam się ładuje. I tu nie ma żadnej filozofii. Zobaczcie. Tu jest, nic nie jest podłączone, wszystko trzymam, cały sterownik. I to mi się, to w ogóle, to był dla mnie szok, w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Ja nie miałem tak za bardzo dużo do czynienia z tymi panelami i tak dalej. Ja całą swoją wiedzę, jaką skomponowałem w tym, te, w tym, w tym zakresie, to jest tylko odnośnie takich typu paneli, takich o, no przyziemnych dla mnie rzeczy, nie? No bo ja niestety nie jestem jakimś fizykiem jądrowym i nie, ja nie buduję elektrowni jądrowych, <laughs> tylko ja, ja chcę, by, chcę to mieć, chcę być przygotowany w razie czego, jakby coś miało nie pójść, jakby się coś brzydkiego na świecie miało dziać, a się, za, a, a się zaczyna dziać już od jakiegoś czasu, wszystko eskaluje, wszystko się psuje. Ludzie też już są popsuci. Ja wam powiem, że w moim odniesieniu, odniesieniu, przepraszam, w moim odczuciu to tylko Słowianie i, i ewentualnie Indianie, jacy jakieś plemiona są godne życia na tej planecie, bo jej nie szkodzą. A cała reszta, jakieś Unie Europejskie, natosy, O N Z, to i ta cała śmietanka to są kurwa do wora i do jeziora. <laughs> No, tak więc co? Podsumowując, urządzenie y, na spokojnie y, przyjmie do siebie, znaczy przyjmie do siebie, przepraszam. Urządzenie spokojnie, y, możecie pod to urządzenie pod, spokojnie podłączyć y, coś, co co, co wymaga stu pięćdziesięciu watów zasilania. Spokojnie wam to będzie działać. Jak długo? Nie wiem. Wiem, że sprzedawca deklaruje, że osiemdziesięciowatowy e, wentylator, bo to nawet było na, było na stronie, kiedy to kupowałem, to pamiętam jak dzisiaj, że osiemdziesięciowatowy, że osiemdziesięciowatowy e, wentylator będzie pod tym, e, pod tym urządzeniem działał, e, będzie działał osiem godzin nieustannie. Czy tak jest, czy nie, nie wiem. Jeśli chodzi o dzisiaj, to w ramach, bo to jeszcze nie jest test, ja, ja, ja na testy przyjdę tam, no przyjdę na testy, bo sobie to obiecałem. Testy przeprowadzę w domu, bo to już, już nie chodzi o to. Wiecie co, zastanawiam się też, czy podczas ładowania można bezpośrednio korzystać z tego urządzenia. Mniemam, że tak. Tak mi się wydaje, że tak. No i co, jeśli chodzi o firmę BEAUDENS z Chin, no to Gdyby nie fakt, że jest z Chin, to pff, nie dystansowałbym się aż tak, ale no... Używam tego już jakiś czas, od jakiegoś czasu. Urządzenie wygląda jak nowe, no bo wiadomo, przecież ja nie używam tego codziennie. Ja to używam siedem, czternaście dni w roku. Jak jadę gdzieś tam na, na, na wakacje z rodziną, no. I tak to, moi drodzy, wygląda. Tak więc wiemy, że panel działa, ładuje, możecie zobaczyć. To wiemy na sto procent. Wiemy również, że, e, że można spokojnie podpiąć urządzenie, które potrzebuje, y, do zasilenia minimum stu pięćdziesięciu watów. A moc szczytowa to jest trzysta watów, czyli to jest ten, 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 ten peak time, te godziny szczytu. <laughs> No, to jest tam moc szczytowa, e, to, to jest trzysta watów. Ale czystej sinusoidy macie sto pięćdziesiąt watów, czyli na pewno sto pięćdziesiąt watów możecie podłączać pod to urządzenie. I w jakichś warunkach totalnie polowych ja nic więcej nie potrzebuję, bo wrzucacie sobie plecak trekkingowy na plecy, w jedną rękę ładujecie, yy, sobie to urządzenie, w drugą bierzecie to i maszerujecie. W plecaku macie wszystko resztę i sobie idziecie i macie gdzieś. Nikt, ten, kto nosi, się nie prosi. Nie? Niebezpieczeństwem mogą stać się tylko zombie. <laughs> Tak więc, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to dziękuję, że mogłem wam to pokazać. Dziękuję, że jesteście. Dajcie znać, co o tym myślicie. Całość prezentuje się następująco. No ja wam co wam powiem, no jak widzicie, no panel solarny, no mm, idealny kąt do słońca, tak więc ja tu, no zawsze staram się wam pokazać uż-, yy, urządzenie, które działa w, zawsze w najskrajniejszych warunkach. Czyli wiecie, co z tego, że macie panel solarny, który wiecie, że w słońcu działa? Nie, to nie chodzi o takie testy. Dobrym testem dla takiego panela solarnego, panelu, panela, nie wiem, nieważne, Pamela. <laughs> Dla takiego Pamela będzie to, że wy go weźmiecie w pochmurny dzień na dwór, podłączycie i sprawdzicie, jak on się sprawuje w, to, w, w minimalnym świetle. I jeśli on się sprawuje w dupowatym świetle, to znaczy, że tak, to jest urządzenie, które jest warte może jeszcze nie zakupu, ale uwagi. Bo ja też, ja zanim to kupiłem, ja ze wszystkim tak robię. Samochód jak kupowałem Infiniti, e, ja siedziałem dwa tygodnie blisko i czytałem wszystko, co możliwe, co, coś, co się dało o tym samochodzie. Nawet się dowiedziałem, że Sebastian Vettel brał udział w jego budowie. Ten y, jeden z, z, z najlepszych kierowców Formuły jeden. Nieważne. Chodzi o to, że, że ja się zawsze rozczytuję dużo i, i dlatego ten kanał, chciałbym wam za pomocą tego kanału właśnie pokazać to, że nie oglądajcie telewizji, nie słuchajcie ludzi, nie, nie, nie łaźcie się na te produkty w reklamach. Nie. Dobry produkt to taki, co działa, a nie co ładnie wygląda.
Tak więc w, w, mi chodzi o to, żeby zachęcić was do używania rozumu samodzielnie, do tego, żebyście wy, żebyście wy zrozumieli, że inicjatywa musi od was wyjść. To wy musicie zadać pytanie, wy musicie szukać odpowiedzi, wy musicie się zainteresować. To nie jest tak, że wy siadacie sobie po pracy szesnasta, osiemnasta, po kąpieli, z talerzem kanapek i cieplutką herbatką z cytrynką przed telewizorem i oglądacie Teleexpress, gdzie wam mówią, jak to Ukraina nie wygrywa. <laughs> Nie. Wy powinniście... Owszem, ja też tak bym robił, jakbym miał telewizję, ale dziesięć lat już nie oglądam tego chłamu i dlatego mam taką wiedzę. I oczywiście bardzo dużą rolę odegrał w tym Edward z, z Radia Telewizji Sławenia, za co jestem mu bardzo wdzięczny. No, no i bo, bo tak. W końcu się coś dobrego w moim życiu zadziało dzięki niektórym ludziom i choć jest mi ciężko w wielu aspektach mojego życia, to jakoś prę do przodu mam przy sobie swojego synka, którego kocham ponad życie i... I on mi towarzyszy i zawsze mi nagrywa, wszystko fajnie pokazuje. A ja nie wiem, czy ja wam pokazywałem to światełko, czy nie? A, o, można, widzicie, skorzystać ze światełka i S O S. Plus tu jak wciśniecie, wyświetli wam się napis A C. Możecie korzystać już z urządzenia, bądź e, je wyłączyć. I teraz tu już, już bezpieczna strefa w rajonie, że dziecko chciało tam palca wsadzić, albo język, albo inne części ciała, to <clears throat> lepiej nie. Lepiej to wyłączyć. No, tak więc co? Test dobiegł końca, test. Prezentacja bardziej niż test. Na test przyjdzie czas, ale testy nie będą się odbywały już w panelu, tylko po prostu, o, widzicie, dokończyło się ładowanie urządzenia, czyli bardzo dużo nie ubyło, troszeczkę tylko. Więc urządzenie się naładowało. Co mnie cieszy bardzo. W każdym bądź razie wracając, ja już tylko przetestuję te urządzenie naładowane dla Was pod kątem, pod kątem yy, jego wydajności, jak on działa, co i czy działa. Sprawdzimy te porty. Nie wiem, czy mam jakieś urządzenie, które mógłby pod to podpiąć, ale to nie jest dla mnie ważne. Ja w ogóle z takich rzeczy tu nic nie, nie używam. Nie mam nawet takich tych z takimi rzeczami, żebym mógł tu coś podpiąć. Chociaż chyba mam telewizorki w tym, na, na zagłówkach w samochodzie. No to super, akurat też mam dwa telewizory, więc macie dwa gniazda i se pod to podpinacie na przykład tamte telewizorki samochodowe dwunastowoltowe. No i to nie jest super? Telewizorek jest wielkości, żeby was nie skłamać właśnie, no, takiego czegoś, o. Może trochę mniejszy nawet, może gdzieś tak o, tu, o, te nap-, o, o, o napisy jak tu idą, tak o. Tak i tak. No i taki telewizorek se siedzisz z odległości na przykład tam siedemdziesięciu centymetrów czy pięćdziesięciu oglądasz, no to jest spoko podczas jazdy, nie?
No, tak więc tak to wygląda. Telewizorków może nie będę testował, ale mam w domu wentylator. Będziemy testować urządzenia na, na dwieście trzydzieści woltów. Mam laptopa gamingowego, który akurat potrzebuje troszkę większego zakresu mocy, żeby obudzić tą kartę graficzną i tak dalej, procesor, żeby to wszystko dobrze hulało, więc sprawdzimy to sobie urządzenie na przykład pod właśnie pod laptopem, po telefony, czy się ładują, jak, czy jak quick charge działa, <laughs> czy to jest tylko niebieska wlutka, wlutowane urządzonko tam, czy to jest faktycznie kolor odzwierciedla sposób działania tego. To tyle, moi drodzy. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję Ci, syneczku, że tak bardzo mi pomogłeś. Po, po, pozdrów wszystkich naszych podglądaczy. Powiedz pozdrawiam.
Pozdrawiam.
<laughs> Tak, synuś was pozdrawia, ja też was pozdrawiam. Dajcie kciuka w górę, wyślijcie materiał dalej, zasubskrybujcie, zostawcie jakiś komentarz. Jak macie jakieś pytania, na które chętnie odpowiem, to wbijajcie w komentarze, w do sekcji komentarzy. Postaram się, postaram się <clears throat> przeczytać i odpowiedzieć na najbardziej nurtujące was pytania, o ile będę znał odpowiedź, bo ile lat ma dwuletnie pry, jakiego koloru jest czerwony kapelusz, pojęcia nie mam, więc nie wiem, czy, czy, czy dam radę. <laughs> Dobra, żarty żartami. Dziękuję, że jesteście, jesteście wspaniali. Kocham was umysłem, serduszkiem jestem z wami, bądź na odwrót i bądź jedno i drugie. Jesteście wspaniali. Kanał w ogóle zastopował ostatnio, ale mnie to nie rusza, bo ja też zastopowałem z filmami. Powiedziałem wam na początku tego filmu, dlaczego tak się dzieje. Dzieje się tak, bo e, projekt lody ciasteczkowe troszkę mi nie wyszedł, przez co przestałem dodawać filmy. Nagrałem chyba tylko jeszcze dwa filmy, które wam dorzucę już yy, przy ścinaniu i tak dalej. Do tego właśnie, e, do tego właśnie, nie do tego, tylko dlatego właśnie między innymi nie miałem ostatnio czasu. Tak więc tak to wygląda. Oleje R S O będą się robiły niebawem. <clears throat> Tak, będą się robiły niebawem oleje R S O. W ogóle mam dla was dużą niespodziankę, ale to nie będę tutaj, nie będę spoilerował. Tak więc, moi drodzy, jeśli chodzi o mnie, jeśli chodzi o mnie, to to tyle. Raz jeszcze subiś, łapka, komentarz, rozsyłajcie, komentujcie i przygotowujcie się, bo naprawdę nie chcę wieszczyć, nie chcę straszyć, ale źle się, ale dobrze się nie dzieje. Więc y, warto mieć na uwadze właśnie tego typu urządzenie, gdybyście musieli się ewakuować, kurwa, i mieszkać w jakichś jaskiniach. <laughs> Gdybyście musieli zmienić życie miejskie w, na życie jaskiniowca, to warto mieć takie urządzenie na, na uwadze. Dobra, jeśli chodzi o mnie, to tyle. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że mogłem to wam pokazać. Rozsyłajcie to raz jeszcze i miłego dzionka. Mam nadzieję, że będzie wam tak miły jak wasz. Trzymajcie się.